Dobra, więc dzisiaj gramy w rysuj lub odrzucenie, czy coś takiego. Teraz aku- aktualnie jest przerwa. Ja to już grałam. Jest to fajna gra. Wykupiłam sobie kolorki. Na początku, jeżeli kupicie te kolorki, od razu ostrzegam, za dziewiętnaście robuxów tylko, to fajne w sumie. No to jak wyjdziecie z gry, to już potem jak będziecie wchodzić, to będziecie mogli więcej tych kolorów jakby jak kupicie to. No bo na początku jak będziecie w tej grze i kupicie, to no, nie będziecie mieli. Dobra, więc zaczynamy. Czarodziej. Mam nadzieję, że mnie zrozumieliście mój dialog. Tak, to utrudnia w tej grze. Zaczynamy od kapelusza w sumie. Jak zauważyliście, mam koło kolorów. Bo to są bardzo słabe kolory, jeżeli chodzi o to. Mm, kurczę, gdzie jest kremowy? Gdzie jest kremowy, no? Mam zawsze problem. A tu też nie lubię tego, że jest tak mało czasu. I mogą przeszkadzać, zmieniać tematy. Raczej nie dostaniemy pierwszego miejsca, jakby. W sensie, no, no nie pierwszego miejsca, ale... Nie wygląda to jak czarodziej, ale dobra, może. Zobaczmy sobie na rysunki innych graczy. No, są lepsze od moich, a ten... Dobra, widzowie. Może tak! Dzięki. Dobra, teraz mamy przerwę. dwadzieścia dwa sekundy. dwadzieścia dwa. X Kitty coś tam. Ale słodka i... Dajcie znać, czy kiedyś oglądaliście Pokemony. Mój brat oglądał i dosłownie patrzyłam. Wciągałam się w to. Na początku tego nie lubiłam, ale potem się wciągałam. Dobra, malarzem jesteśmy. Wolałabym być sędzią niż malarzem, no ale dobra. Czemu nie skoczyłem? Następny temat. Wędka. Dobra, dobra, narysujemy. Spróbuję narysować wędkę z dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie. Jakby co, to słabo mi idzie to rysowanie, ale...
To chyba będzie taki jeden z pierwszych oficjalnych takich odcinków. Nie wiem, czy wam mówiłam, ale... Ale tak. Jest to fatalna wędka, moim zdaniem. Ale może komuś się spodoba. Nie, powinno mieć dłuższy ten. Jakiś taki kolor trafiłam. Dobra, mamy. Dobra, i bierzemy taki fajny haczyk. No nie jest taka zła. No ale zobaczymy, co powie sędzia. O kurczę, nie wiem, czy ja wygram. To ten sam. Błagam. Jak? Dawaj. Starałam się. Dawaj. Tak! Widzicie, jako jedyną mnie docenił. Słuchajcie, zobaczcie, jaki mam piękny. Ale to też jest ładne. Ale moje jest ładne. Dzięki, dzięki. Tak, tak. No. Tu można. Brze. Nie chciałabym być sędzią. No, naprawili tego haka, czy mi się po prostu zlagowało? A no tak, nie mogę skakać. Sędzia! Widzicie? Ha, ha, ha. Bitwa statków, ołówek, jednorożec. Jednorożec, ja jestem ciekawa. Nie chcę im za bardzo utrudniać, bo też jestem fajna. Na razie nie. Może im kupię szybki czasomierz? Mm. Nie mam, nie mam, nie mam, nie mam. Dobra, damy im jednego rozpraszacza. Ale nie, że jestem taka niemiła. Po prostu jeden rozpraszacz, widzowie. Jeżeli chcielibyście mieć mnie tu, znajomych tu, żebym mogła was zaprosić do tej gierki. Poczekajcie, no nie widzę tego rysunku, to był zły. No sorry, nie widzę nic.
No jest niekolorowe, ale dobra. Fajne. Ale fajne. Fajne, tylko to nie jednorożec, kochana. No ale pokazałabyś mi ten swój... Dobra, nieważne. No przykro mi. Ale Adela, ładne. Tylko to nie wygląda jak... No jednorożec, ale no nie będę... Słuchajcie, niedługo sobie kupię Robuxy i będę mieć jeszcze większego awatara. Malarz! Wolałabym być znowu sędzią, ale dobra, malarz! Jej, o Boże, ale stoimy. Przygotuj się. Następny temat. Ciasto! Bravissimo, widzowie. Kojarzycie to ciasto z Świnki Peppy? No po prostu było komiczne. Nie wiem, czy oglądaliście, ale ja jak byłam mniejsza, to oglądałam. To było komiczne. Pamiętam to ciasto. Ale my dzisiaj zrobimy lepsze ciasto. Lepsze i lepsze. Mam nadzieję, że nie zmieni podmiotów. Ale może nie ma Robuxów, fajnie by było. Kurczę, ej, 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 ej. Proszę mi rysować tu malinki. Halo, to jest też problem w tej grze, że... Ale dobra, mam jeszcze dwadzieścia sekund, bo nie wziął jeszcze sobie. Dobra, może nie jest to najładniejszy tort, jaki w życiu widzieliście, no. Powiem wam. Ale... Dawaj, starałam się. Tak! Widzieliście? Mam najładniejszy tort, jaki w życiu widzieliście. Tak, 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 to on. Ale bym chciała sobie ulepszyć płótno. Albo stolik. Mianowicie, jak wasi rodzice... Nie no, żartowałam. Chciałam powiedzieć, że Robuxy są... No, ale...
Chyba to Adela. Mój oczywiście najpiękniejszy z tych wszystkich. Ten niestety się nie dostał, ale Antonina... Chyba Polka, może dodamy ją do znajomych. Co, widzowie? A znajoma! Uuu, Antonina. Dobra, Adela może. Malarz! No widzowie, super po prostu. Dobra, dobra, dobra. Mamy na to dom zaklęty. Jak ja mam narysować dom zaklęty? No nie wiem, no narysowałabym może, ale nie jestem aż taka zdolna. Może jakiś taki dziwny dom. Nie. Myślałam, że jest inaczej. Zmiana koloru wody. Nie, nie. Ja rysuję. Ja chcę szybko. Nie, nie gadaj! Wziąłem szybki czasomierz. No. Boję się. Proszę, Antonina. Błagam. Tak, dziękuję. No widzowie, czy wy byście mi dali za takie coś? Pewnie nie, ale... Tak, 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 tak. Kto mi to przetłumaczył w komentarzu? Naprawdę, dzięki. Nie wiem, czy widzicie. Albo co to macie tu na czacie. Tak. Mamy przerwę i to chyba będzie ostatnia runda. Może dla was ten odcinek jest nudny, ale zaproponujcie mi grę w grę w komentarzu, tak aby nie była dla was nudna. Po prostu nie miałam pomysłu. Adela! Nie, Adelia ona jest. Aha, jakaś taka. Przygotuj się. Gitara, no naprawdę nie cierpię rysować gitary. Jestem słaba w te klocki.
Ciekawe, czy ktoś z widzów gra na gitarze. Ogólnie tak, pewnie może dla niego to by było łatwe narysować taką gitarę. Ale ja osobiście uważam, że to mega trudne. Nie wiem, czy dla was widzowie też, ale nie wziął szybkiego czasomierza ten ktoś. Wiem, jak wygląda gitara w gruncie rzeczy. Ale czy potrafię ją rysować, to możecie wy ocenić w komentarzach. Może będą jakieś komentarze, że ładnie narysowałam, a nie, że brzydko. Nie, raczej nie, bo dodałam te kreski. A mogłam to cofnąć. Co innego, dobra, jakoś taka. Najśliczniejsza gitara, jaką widziałam. Ona jest surowa. Może to nawiąże do znajomych. Wiecie co? Widzowie! No, jeszcze zobaczymy, czy ta się dostanie. No dobra, może nie jest to najładniejsze, ale... Dobra, widzowie. Papatki! Niech sypią się słupki. Ale pewnie